Dzisiaj morsy przepływają Odrę, w ten sposób kończycie sezon. Powiedz, co to za impreza i skąd pomysł, żeby właśnie przez Odrę?
Skąd pomysł, żeby przez Odrę? No, w, pomysł nie jest nowy, bo w sumie morsy w Polsce już pływały przez niejedną rzekę, przez Wisłę, przez Odrę też, tylko nie w Zielonej Górze, nie w Cigacicach, więc no to taka innowacja. Skąd pomysł? Bo szukamy nowych wyzwań. Już nurkowaliśmy pod lodem, robimy różne inne ekstremalne, szalone rzeczy, więc jest to kolejna okazja do tego, żeby wykroczyć poza tak zwaną strefę komfortu swojego, żeby zmierzyć się ze swoim jakimś tam lękiem, obawą, strachem, zimnem, no bo to jednak stać w wodzie, a płynąć w takiej Odrze, jeszcze przy takim nurcie, to jednak jest zupełnie co innego. No i dwa, że dla nas to jest też okazja, żeby promować jednak wśród społeczeństwa taki styl życia, taki aktywny, pokazywać, że zimne kąpiele nawet właśnie z dzieciakami to nie jest nic strasznego, to jest wręcz zdrowie, dużo korzyści. I przy okazji, jak się dowiedziałem, że Urząd Marszałkowski ma na ten rok takie plany, żeby promować Odrę i bunkry, a to są nasze miejsca ciągłych wypadów, no to nie sposób było nie zorganizować czegoś takiego, właśnie żeby promować chociażby Odrę jako rzekę, region turystyczny, proszę zobaczyć, jakie są piękne tereny spacerowe. Także no, same korzyści, mnóstwo inspiracji.
Ile bierze w tym, w tej imprezie osób udział?
Jeżeli chodzi o spływających, to ostatecznie stanęło chyba na dwudziestu pięciu albo sześciu osobach, albo nawet siedmiu, bo moi chłopacy też, no to będzie gdzieś dwadzieścia siedem osób, jeśli dobrze policzyłem.
Dzieci?
Dzieci tak, dwójka. <laughs> Jest ośmiolatek i dziesięciolatek, no to e, oczywiście była ich decyzja. E, w, chyba jedyni w Polsce w takim wieku, nie wiem, bo nie słyszałem. Także no, zobaczymy, czy dzisiaj dokonają tego czynu, bo ja im powiedziałem, że w każdej chwili mogą się oczywiście wycofać, nic na siłę. No zobaczymy, czy, się, czy i jak się z tym zmierzą.
Nurt rzeczywiście był silny i naprawdę nas znosił. Woda była, woda też jest zimna, chociaż dla nas morsów, no pływaliśmy już w zimniejszych wodach. Było bardzo fajnie. Gdybym ja to zrobić, zrobiłabym to jeszcze raz, bo uwielbiam takie ekstremalne sytuacje.
A jak długo pani morsuje?
Trzy lata. Trzy lata już morsuję i dzisiaj to naprawdę jest ciepło w porównaniu do tego, na przykład co było trzeciego stycznia tego roku. Było minus piętnaście stopni i w powietrzu było minus dwadzieścia, wtedy też się kąpaliśmy. Był jakiś zlot morsów w Nowej Soli, więc działo się naprawdę, było, było dosyć <laughs> i gorąco, i zimno.
Jakie emocje?
Jestem podekscytowana i zadowolona. <laughs>
Trochę zimno, na środku jest bardzo mocny prąd.
No i troszeczkę się zmęczyłem.
A dlaczego się zdecydowałeś, żeby przepłynąć Odrę?
No już jestem morsem od roku, także sezon zaliczony, a to potraktowałem jako kolejne życiowe wyzwanie.
Ja osobiście trenuję w klubie, pływam maratony pływackie po kilkadziesiąt kilometrów, zimowe pływanie tak samo, nie morsowanie, tylko pływanie. Zabawa przednia, pierwszy raz w życiu w rzece, myślę, że super doświadczenie, zwłaszcza to, że człowiek myśli, płynie prosto, patrzy, a nagle jest całkowicie z boku. Super doświadczenie.
No właśnie, jaka jest ta rzeka?
Ta rzeka wydaje się bardzo spokojna, ale dokładnie tuż przed samym końcem dopłynięcia nagle wzmaga się ni stąd, ni zowąd prąd, czego się nawet zupełnie nie spodziewałem. I nagle patrzę, o kurczę, płynę w złym kierunku, tak? Nie spodziewałem się tego, myślałem, że już setki kilometrów po, po, po jeziorach, morzach już po, prze, przepłynąłem, a tu nagle rzeka takie robi dowcipy.
Dosyć zaskoczył mnie silny nurt, ale płynęło się fajnie, woda nie jest wcale zimna. Cieplejsza niż do, do, do tej, której przywykliśmy, bo jest dosyć e, ciepło na dworze. Fajnie się płynęło. W ogóle super impreza.
Od kiedy pan morsuje?
E, trzeci sezon.
Jakby pan miał tak zachęcić do morsowania jednym zdaniem, to jakby to pan powiedział, po co to robicie?
Po to, że to jest w ciągu pięciu minut zastrzyk energii.
Było super. Rewelacyjnie, jeszcze raz bym to zrobił z chęcią. Naprawdę woda była cudowna. Koledzy, towarzystwo, w którym płynęliśmy razem, wszyscy trzymaliśmy się razem, każdy każdego pilnował. To było rewelacyjnie.
Ale słyszałam, że nurt trochę.
No jest, troszeczkę jest w pewnej chwili. Płynęliśmy, staraliśmy się płynąć na drugą stronę mostu, na wprost, ale nie dał rady, bo już tak środek troszeczkę, troszeczkę dalej. Powyżej środka już było odczuć, że odpływamy właśnie w stronę Krosna Odrzańskiego. Ale było
Jak długo pan morsuje?
dwa i pół roku.
A jakby pan chciał komuś tak polecić morsowanie, po co to robicie?
Po to, żeby się lepiej czuć, lepsze samopoczucie, zadowolenie, jest cudownie. Jest naprawdę super grupa, ludzie są niesamowici, fajnie, także jest bardzo przyjemnie, zapraszam wszystkich.
Jak się czujecie przed dzisiejszym pływaniem?
Eee, ja się trochę stresuję, bo najpierw, znaczy najpierw nie chciałem wchodzić, ale później zdecydowałem, że chcę się przełamać i e,
I popłynąć.
no i popłynąć.
A ty boisz się?
Pewnie bardziej się będę bał, jak tam stanę. No, teraz też się trochę boję.
To wchodzimy i możemy płynąć, tak?
Dobra.
Nie było za zimno.
A jak prąd? Morski, wodny?
No nie było, no tak, no spychał, widać było, że spychał, ale nie było jakichś takich, no nie było źle.
Prąd cię nie ściągał?
Yy, no bardzo, ale później już tak trochę przestał.
A bałeś się?
Mm, nie.
No właśnie, a mama się bała?
No już teraz nie, bo widziałam, że mają dosyć dobre zabezpieczenie, ratownicy są. No oni mają karty pływackie, aczkolwiek no nurt to co innego.
Ale odważyła się pani puścić dzieci jednak.
Tak, odważyłam się.